Panie prezydencie, pierwsza damo, drogie dzieci. Szanowni Państwo, witam wszystkich w ogrodach Pałacu Prezydenckiego i uroczyście rozpoczynam kolejną edycję niezwykłego wydarzenia, jakim są bezpieczne wakacje z parą prezydencką. Zapewne bardzo dobrze o tym wiecie, ale przypomnę, że za kilka dni w kalendarzu wielkie święto, Dzień Dziecka, czyli wasze święto, a już wkrótce także wyczekiwane wakacje. Dziś w tym miejscu macie niepowtarzalną okazję, aby wziąć udział w zajęciach oraz pokazach, dzięki którym poznacie zasady właściwych zachowań w sytuacjach zagrożenia, a przede wszystkim zasady bezpiecznego wypoczynku. Z pewnością dowiecie się, jak bezpiecznie spędzać wolny czas w górach, nad jeziorem, nad morzem, ale i w innych miejscach. Pomysłów na fajne wakacje jest przecież mnóstwo. Swoją wiedzą podzielą się z wami przedstawiciele służb, formacji, instytucji i służb ratowniczych, którzy między innymi zaprezentują zasady poruszania się pieszych i rowerzystów, zasady bezpiecznego korzystania z dronów, zasady obowiązujące w czasie górskich wędrówek, wypoczynku nad wodą, techniki udzielania pierwszej pomocy i zapamiętywania numerów alarmowych, ratownictwa drogowego, bezpiecznego podróżowania samochodem i kolejami. Zobaczycie, jak profesjonalnie wyszkolone są psy służbowe. Poznacie także zasady postępowania z wolno żyjącymi zwierzętami i reagowania przeciwpożarowego. Domyślam się, że dużą frajdą będzie możliwość zobaczenia sprzętów i pojazdów, jakim posługują się obecne na spotkaniu formacje, a także symulatora jazdy i trenażera czasu reakcji. Będziecie mogli też puścić wodze fantazji i wykorzystać pokłady kreatywności. Stowarzyszenie sto dwadzieścia sześć Evolution, Wielka Wyprawa Maluchów dla Dzieci, przygotowało dla Was specjalnego Fiata sto dwadzieścia sześć P. Fundusze pozyskane z jego licytacji przekazane zostaną na leczenie dzieci poszkodowanych w wypadkach drogowych. A Waszej nauce przyglądać się będzie oczywiście para prezydencka, którą jeszcze raz serdecznie witam. Drogie dzieci, szanowni państwo, przed nami niezwykle podniosła chwila. Zanim zawładniecie prezydenckimi ogrodami, chciałbym, żebyście poznali sześcioro wyjątkowych młodych ludzi. Tymona, Klaudię, Oskara, Michała, Piotra i Filipa, którzy w sytuacji zagrożenia wiedzieli, jak się zachować, jak udzielić pomocy, jak uratować ludzkie życie. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, zdecydował o nadaniu im medali za ofiarność i odwagę.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pierwsza Damo, Szanowni Państwo, drogie dzieci. Teraz nastąpi uroczystość wręczenia przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę, wyjątkowych odznaczeń państwowych, medali za ofiarność i odwagę, będących nagrodą dla osób, które z narażeniem życia lub zdrowia ratowały zagrożone życie ludzkie. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu sto trzydziestego ósmego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach, postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy za zasługi w ratowaniu życia ludzkiego odznaczeni zostali medalem za ofiarność i odwagę Klaudia Bartniczak i Oskar Bartniczak. Klaudia i Oskar w listopadzie ubiegłego roku przyczynili się do uratowania swojego sąsiada po ataku nożownika. Pierwsza dama wręcza odznaczonym upominki. Filip Faltus. Filip w marcu bieżącego roku przyczynił się do uratowania z pożaru mieszkania matki wraz z pięcioletnim dzieckiem. Michał Konarski. Michał w październiku ubiegłego roku na dworcu P K P uratował mężczyznę będącego w stanie zagrożenia życia. Tymon Pelcer. Tymon w kwietniu bieżącego roku wyciągnął z basenu tonącą koleżankę.
Piotr Operchalski. Piotr w marcu bieżącego roku uratował życie mężczyźnie, który wtargnął pod autobus. Szanowni Państwo, na tym kończymy uroczystość wręczenia odznaczeń państwowych. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję pierwsza damo, dziękuję państwu. Zapraszam odznaczonych do wspólnego zdjęcia z parą prezydencką.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy Tymonowi, Klaudii, Oskarowi, Michałowi, Piotrowi i Filipowi. Jesteście dowodem tego, że superbohaterowie są wśród nas, że mogą mieć twarze nastolatków, chodzą do szkoły i na pozór niczym szczególnym się nie wyróżniają. W sytuacji zagrożenia potrafią jednak stanąć na wysokości zadania. Raz jeszcze poproszę o ogromne brawa dla naszych bohaterów. Bardzo serdecznie dziękujemy. Drogie dzieci, szanowni państwo, o zabranie głosu proszę prezydenta Rzeczypospolita Pol- Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudę i małżonkę prezydenta panią Agatę Kornhauser-Dudę.
Zaczynam. Szanowni Państwo komendanci, szanowni Panie i Panowie oficerowie i funkcjonariusze, żołnierze, wszyscy drodzy wychowawcy, wszyscy wielce szanowni Państwo, drodzy przybyli goście, ale przede wszystkim nasi drodzy najmłodsi przyjaciele, drogie dzieci, droga młodzieży, goście bezpiecznych wakacji z parą prezydencką, jak co roku tutaj w ogrodach Pałacu Prezydenckiego. Bardzo dziękujemy, że po raz kolejny przyjęliście zaproszenie na to bardzo ważne dla nas wydarzenie tuż przed Światowym Dniem Dziecka, ale przede wszystkim tuż przed tym okresem w roku, na który wszyscy zawsze czekacie, okresem wakacyjnym. Bardzo dziękujemy waszym wychowawcom, bardzo wam dziękujemy, że zechcieliście przyjechać do Pałacu Prezydenckiego, ale Przede wszystkim ogromnie dziękujemy przedstawicielom wojska i wszystkich służb, inspekcji i straży, funkcjonariuszom, którzy są tutaj obecni, ratownikom, którzy będą się z wami dzielili swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, swoimi umiejętnościami, pokażą wam swoje wyposażenie, które służy ratowaniu życia ludzkiego, które służy zapobieganiu trudnym sytuacjom, które służy tym wszystkim momentom, kiedy jest szansa na odwrócenie niebezpieczeństwa albo wtedy, kiedy niestety na skutek niebezpieczeństwa trzeba drugiemu człowiekowi udzielać pomocy. Co jest ważne? Przed chwilą widzieliście tutaj szóstkę młodych bohaterów. Widzieliście Klaudię, kolegów, którzy w trudnej, zagrażającej życiu sytuacji udzielili pomocy drugiemu człowiekowi i zrobili to skutecznie. Uratowali zdrowie, uratowali życie, wy, wy, wyprowadzili drugą osobę z sytuacji, która być może skończyłaby się nie tylko problemami, ale która być może nawet w wielu z tych przypadków skończyłaby się tragicznie. Skończyłaby się śmiercią. Oni zdołali temu zapobiec. W różnych sytuacjach. Co to pokazuje? To pokazuje, że niebezpieczeństwo może przyjść nie tylko w wakacje. Że ten okres wakacyjny, kiedy tak dużo czasu spędzacie na świeżym powietrzu, kiedy bawicie się z rówieśnikami, oczywiście on jest szczególny, ale że te umiejętności i ta wiedza, którą tutaj można pozyskać, którą można tutaj otrzymać, rozmawiając z funkcjonariuszami, rozmawiając z ratownikami, rozmawiając z żołnierzami, to jest wiedza bezcenna również na co dzień, która bardzo może być potrzebna w sytuacji, gdyby gdzieś obok was, czy nie daj Panie Boże wam, zdarzyła się taka trudna sytuacja. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że jesteście z nami i tym bardziej cieszymy się, że będziecie mogli pozwiedzać te stoiska. Mamy nadzieję, że będzie to dla was ta część dnia, która będzie nie tylko ciekawa, która będzie nie tylko mile spędzonym czasem na świeżym powietrzu tutaj w ogrodach Pałacu Prezydenckiego, ale która także przede wszystkim będzie dla was miała walor edukacyjny, która da wam nową, ciekawą wiedzę, że będziecie mogli zobaczyć nowe techniki, nowe urządzenia. To wszystko, co właśnie, tak jak powiedziałem, służy ratowaniu życia, służy walce z niebezpieczeństwem i co pozwoli wam lepiej przygotować się także na okres wakacyjny do tego, by po wakacjach móc później spokojnie wrócić do domu, móc spokojnie wrócić do swoich obowiązków, do nauki, kiedy znowu wróci szkoła.
Moi kochani, drodzy młodzi przyjaciele, ponieważ pogoda dopisała nam aż nadto, więc pozwólcie, że tylko kilka słów skieruję do Was, bo pewnie już z niecierpliwością czekacie na przygotowane dla Was atrakcje. Moi drodzy, bardzo cieszymy się, że możemy gościć Was dzisiaj w ogrodach Pałacu Prezydenckiego. Jest nam zawsze bardzo miło, kiedy czy to Pałac Prezydencki, czy ogrody Pałacu Prezydenckiego rozbrzmiewają radosnym dziecięcym śmiechem. Także bardzo dziękujemy, że przyjęliście nasze zaproszenie. Moi drodzy, jak już wspomniał pan prezydent, czeka was święto, wielkie święto dla was. Mianowicie pierwszego czerwca obchodzimy Międzynarodowy Dzień Dziecka. I już dzisiaj chcielibyśmy złożyć wam najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim byście cieszyli się zdrowiem, dobrym humorem, byście byli na co dzień radośni, szczęśliwi, by uśmiech jak najczęściej gościł na waszych buziach, byście spełnili swoje najskrytsze marzenia, byście zawsze mieli możliwość zrealizowania swoich planów, byście mogli również rozwijać swoje pasje i zainteresowania, by jak najdłużej towarzyszyła wam ta szczególna dziecięca ciekawość świata, ale najważniejsze, żebyście zawsze czuli się kochani i byście zawsze byli bezpieczni. Pamiętajcie o tym, że oprócz waszych najbliższych, rodziców, dziadków, starszego rodzeństwa, tuż obok są również wasi wychowawcy, wasi nauczyciele, a także funkcjonariusze, którzy zawsze są gotowi, żeby was wspierać. Życzymy wam bardzo udanych i bezpiecznych wakacji, a dzisiaj, żebyście się dobrze bawili i żebyście zdobyli jak najwięcej wiedzy, którą będziecie mogli wykorzystać nie tylko podczas letniego wypoczynku, ale również na co dzień.
Panie prezydencie, pierwsza damo, bardzo dziękuję za zabranie głosu. Dzieciaki, czy chcecie zobaczyć super psy? Naprawdę warto. Straż Graniczna, Straż Ochrony Kolei i Krajowa Administracja Skarbowa przygotowały dla Was specjalny pokaz wyszkolenia swoich psów służbowych. Zobaczcie, co potrafią.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pierwsza Damo, Straż Ochrony Kolei ma zaszczyt zaprezentować pokaz wyszkolenia psa służbowego. Drogie dzieci, przed Wami piesek o imieniu Buster. Pies to owczarek belgijski, sześcioletni. Na co dzień pracuje w Komendzie Regionalnej Straży Ochrony Kolei w Kielcach razem ze swoim przewodnikiem, starszym przewodnikiem Robertem Soską.
Będziemy mogli zobaczyć pokazy w dwóch częściach. Pierwsza będzie się składała z komend przy nodze przewodnika, chodzenie psa przy nodze przewodnika, pies na smyczy, bez smyczy, pies będzie wykonywał zwroty w marszu, pozostawienie psa na odległość i, i wydawanie komend z odległości oraz przywołanie psa do nogi z odległości z jednoczesnym zatrzymaniem psa w połowie drogi i wydaniu komend. I taka ciekawostka, piesek nawet potrafi robić pompki. Piesek uważnie obserwuje swojego pana. Dziękujemy bardzo.
Przepraszam, przepraszam. Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Bardzo gorąco Was wita Diuna oraz Grzegorz, funkcjonariusze Służby Celno-Skarbowej z Krajowej Administracji Skarbowej. I słuchajcie, mam do Was pytanie, czy taki mały piesek może być funkcjonariuszem? Pewnie, że tak. A czego może szukać? Kto ma pomysł? Narkotyków i czego jeszcze? Papierosów, dokładnie. Diunka ma dziewięć lat, w służbie od ośmiu i z Grzegorzem pracują na terenie, można powiedzieć, całego kraju, bo jeżeli zachodzi taka potrzeba, to pracują w Warszawie, w Krakowie, w Opolu. I słuchajcie, proszę teraz moich pomocników z Straży Pożarnej, aby rozłożyli tutaj walizki. W tych walizkach jest ukryty, są ukryte papierosy. I zaraz zobaczycie, jak Diuna pracuje i zobaczymy, czy uda jej się znaleźć te papierosy, tak? Więc zaczynamy pokaz. Zobaczcie, jak Diuna tutaj słucha swojego przewodnika. Zobaczymy, co zrobi. Czeka na sygnał, kiedy może sprawdzać walizki i szuka. Powiem wam, że Diuna jest pieskiem, który wskazuje miejsca ukrycia właśnie chociażby narkotyków, papierosów w sposób aktywny, czyli szczeka albo drapie. Zaraz zobaczymy, czy jej się uda. Szczeka, drapie, drapie. No ale zobaczymy, czy to przypadek. Może jej się... Tylko Grzesiu? Jeszcze nie. Jeszcze może poprosimy... O, poproszę ciebie. Chodź. E, tutaj z różnych miejsc. Ciebie. Tu koleżankę. I jeszcze tutaj z tej strony. No, chyba jej się udało, ale zobaczymy ciebie i jeszcze proszę. Pomieszajcie jeszcze raz te walizki, pomieszajcie. Poustawiajcie jeszcze raz. Zróbcie Diunie zamieszanie, zobaczymy, czy jej się uda. Możecie gdzieś schować, gdzieś może pod tutaj karetkę. Zobaczymy, czy znajdzie. Zrobiliście jej teraz duże zamieszanie. Ma teraz problem. I słuchajcie, Diuna jak pracuje na lotnisku, to wyobraźcie sobie, że te bagaże cały czas się zmieniają, więc musi bardzo szybko sprawdzać te walizki. A że jest to piesek bardzo dobrze przeszkolony, więc tak naprawdę taką walizkę nawęsza dosłownie w trzy sekundy. I znów, tak, namierzyła tą walizkę, więc teraz sprawdzamy, czy faktycznie jej się udało. Co tu mamy? Jest, tak są?
Brawa, tak, ogromne brawa. I słuchajcie, nasze pieski szkolone są w sposób bardzo taki pozytywny, czyli za wskazanie miejsca ukrycia narkotyków, papierosów, czy chociażby pieniędzy, dostają piłeczkę, czyli zabawa. Jest to dla nich największa nagroda. Jeszcze raz, oj, przepraszam, brawa dla Diuny, Grzegorza. I dziękujemy, zapraszamy do naszego stoiska. Dziękujemy, wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy i ogromne brawa dla czworonożnych funkcjonariuszy i ich opiekunów. Kochani, mamy dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Zobaczcie, jakimi umiejętnościami wykażą się uczniowie klas mundurowych z pierwszego liceum ogólnokształcącego P U L w Wołominie.
Miles on the track, boy. Miles on the track, boy. Miles on the track, boy.
Minus on the tripod. Minus on the tripod.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Poziom waszego przygotowania i zaangażowania robi naprawdę duże wrażenie. Gratulacje i jeszcze raz wielkie brawa i podziękowanie. Przypomnę, to byli uczniowie klas mundurowych z pierwszego liceum ogólnokształcącego P U L w Wołominie. Kochani, a teraz zapraszamy wszystkich do wspólnej nauki już przy tych stoiskach, które są dla was przygotowane. Dziś nie w szkolnych ławach, pod okiem pary prezydenckiej i specjalistów różnych dziedzin. Pamiętajcie, nigdy nie bójcie się prosić dorosłych o pomoc. Nie bójcie się prosić o pomoc ludzi w mundurach. Z pewnością zawsze wam pomogą. W międzyczasie koniecznie pamiętajcie o przygotowanym dla was poczęstunku. Prezydenccy kucharze przygotowali coś, co dzieci lubią najbardziej. Bawcie się i uczcie. Niech to będzie fajna nauka, niech to będzie fajna zabawa. Miłego dnia.